Julian Tuwim, pan Maluszkiewicz i Wieloryb. Był sobie pan Maluszkiewicz, najmniejszy na świecie, chyba. Wszystko już poznał i widział, no z wyjątkiem Wieloryba. Pan Maluszkiewicz był tyci, tyciuśki ciuśki, jak ziarnko kawy. A oprócz tego podróżnik, a oprócz tego ciekawy. Więc nie można się dziwić, że ujrzeć chciał wieloryba, bo wieloryb jest przeogromny, największy na świecie chyba. Pan Maluśkiewicz wesoły, że mu się podróż uśmiecha, zrobił sobie z początku łódkę z upinki orzecha, a żeby miękko mu było, dno łódki watą posłał. Potem z jednej zapałki wystrugał cztery wiosła. Zabrał worek z jedzeniem, namiot i wina beczkę, rower i różne narzędzia, wszystko na tę łódeczkę. Gramofon, radio, armatę, strzelbę, nabojów skrzynkę, futro, ubrania, bieliznę, wszystko na tę pinkę. Bo wszystko było molusie, tyciuchne, tyciutynieczkie. Bo przecież sam Maluśkiewicz, był tyciuteńkim człowieczkiem. Wziął łódeczkę pod pachę, wsiadł w samolot motyli i powiedział — Do Gdyni! Po godzinie już byli. Zameldował się w porcie u pana kapitana. — Czy jest miejsce na morzu? — Wystarczy, proszę pana. Więc pan Maluśkiewicz zaraz puścił na fale. Płynie sobie i płynie coraz dalej i dalej, może ciche, spokojne i gładziutkie jak szyba. Ale jakoś nie widać, nie widać wieloryba. Wiosłuje jednym wiosłem, dwoma, trzema, czterema. Już dwa tygodnie płynie, a wieloryba nie ma. Woła. Cip, cip, wielorybku, gdzie ty jesteś, rybeńko? Pokaż mi się choć tylko, tyciutko, ty ciuteńko. Już dwa miesiące płynie, a wieloryba nie ma. Aż się zmęczył biedaczek i coraz częściej drżał. O, z jaką by się rozkoszą na lądzie wreszcie wyspał. Aż któregoś dnia patrzy, a przed nim jakaś wyspa. Wziął łódeczkę pod pachę, wszedł na wyspę bezludną. Odpocznę myśli i wrócę. Jak go nie ma, to trudno. Pojeździł sobie po wyspie rowerem na wszystkie strony. Trzy dni był w tej podróży i wrócił bardzo zmęczony. Nastawił sobie gramofon, popił, potańczył, pośpiewał, zapił komara z armaty. I chce spać, bo już ziewał. Trzeba namiot ustawić. Zabiera się do dzieła, wbija gwoździe do ziemi, nagle wyspa? Kichnęła, kichnęła i tak ryknęła. A to znów sprawka czyja? Jaki to śmiałe gwoździe w noc wieloryba wbija? Wieloryb? Pan Maluszkiewicz tak się na cały głos drze. Nie wieloryb, się, lecz jego lewe nozdrze. Pod wodą jestem, rozumiesz? Ciesz się, żeś cało uszedł. A wyspa? Jaka znów wyspa? To mego nosa, koniuszek. Zatrząsł się pan Maluszkiewicz. To mnie tu znowu łechce. Nie łechce, tylko się trzęsę i już cię widzieć nie chcę. Wziął piękę pod pachę, zaraz do morza się rzucił, Szybko popłynął do Gdyni i do Warszawy powrócił. Teraz, gdy kto go zapyta, czy widział już wieloryba, nosa do góry zabiera i odpowiada. No chyba.